Nie mam słów. Tak naprawdę nie ma co podsumowywać, ale biorę odpowiedzialność też na siebie, bo to wychodzi na to, że ja nie zmotywowałem zbyt dobrze zawodników, nie, donie, nie doniosłem do nich, nie dotarło do nich. To moja też praca, ale także nie, nie mam słów naprawdę dzisiaj. To, co dzisiaj grali, myślałem, że słaby mecz my zagrali w domu z Lubinem, to dzisiaj my w ogóle nie graliśmy i to nie była piłka ręczna, to była antypiłka ręczna. Tyle.
Najpierw chciałbym pogratulować drużyny przeciwnika, ta naszych kibiców, którzy wspierali nas. Nie powiem, że źle zagrali w obronie, ale w ataku to był dramat. Nie mogliśmy rzucić bramki z dziewiątego metra, wszystko rzucali. No i tyle. Słabo zagrali w ataku. W obronie coś tam było widać, no w ataku to dramat, naprawdę.
Myślę tak, że zagraliśmy w pierwszej połowie bardzo źle w ataku pozycyjnym. No i też w, troszkę w obronie, jak zwykle nam brakuje czasami koncentracji, bo nie zbieramy piłek, które na przykład czy ja obronię, czy tam trafią w słupek. To też musimy poprawić, bo to w każdym meczu z tym mamy problem. W drugiej połowie zagraliśmy już, no, można powiedzieć, na naszym poziomie, bo i była cierpliwość w ataku i w obronie było naprawdę super. Miałem łatwiejszą robotę, także gratulacje dla chłopaków za, za tą grę w obronie w drugiej połowie.